Szczerze powiedziawszy, nie widać tutaj, żeby, żeby przewaga była po, jakie, po stronie jakiegokolwiek przeciwnika, jakiegokolwiek gracza, ale Strelok naprawdę zadane zostały mu ogromne straty, także ekonomiczne. Ta, ta różnica tego przychodu, można powiedzieć, no może minimalnie się tam zmniejszyła, ale w tym momencie no, nie mogę powiedzieć, żeby Jimpo, żeby Jimpo naprawdę, naprawdę pamiętał o swojej ekonomii, o tym, że, o tym, że ma budować kolej, kolejne S C V. Teraz dopiero tutaj się zaczyna i w tym momencie, w tym momencie Jimpo posiada tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, można powiedzieć, minerałów przychodu, podczas gdy Strelok posiada ogromne dwa tysiące dwieście, więc to jest, więc to jest fantastyczna przewaga e, Streloka w tym momencie. E, myślę, że on może tutaj sobie pozwolić na większą ilość wikingów, większą ilość baraków, większą ilość fabryk, które mogłyby budować tutaj dodatkowe jego jednostki. Czyżby decydował się tutaj na złapanie złotej ekspansji? E, a więc no posiadając tutaj taką, posiadając tą ekspansję, której musi bronić, na pewno logicznym wyjściem jest złapanie tej ekspansji, ponieważ y, Strelok musi i tak poruszać się tutaj do przodu, więc ta ekspansja będzie broniona mimo wszystko. On mógłby tutaj dodatkowo złapać tą e, e, lub nawet obie te Xel'Naga Towery, tylko po to, żeby rozłożyć tutaj swoje czołgi, żeby one miały taką preferencję, taką lepszą, e, lepszą pozycję. Ten klif na pewno by im tutaj pomógł, e, chociażby jeśli chodzi o zaskoczenie przeciwnika. Nie widzę tutaj żadnych upgrade'ów za bardzo, chyba tutaj tylko zbudował je tylko po to, żeby, żeby zbudować jakąś, jakąś ilość wieżyczek, po to tylko, żeby przeszkodzić swojemu przeciwnikowi w, w, budow-, w, w robieniu kolejnych dropów. I także ekspansja Jimpo jest, jest tutaj budowana o, o wiele później od swojego, od swojego przeciwnika. Tutaj ten trzeci Orbital Command powoduje, że, że Strelok ma o wiele więcej mułów. No i w tym momencie może, może zacząć budować e, e, kolejne baraki, może zacząć budować kolejne fabryki. Tutaj nie decyduje się jeszcze na, na, na żadną większą ilość fabryk. E, I jak na razie posiada jedynie cztery czołgi. No ale tak jak mówiłem, dziesięć wikingów, trzy czołgi, to jest to sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt S C V-ów, no sześćdziesiąt siedem S C V-ów. Tutaj ta różnica w tych S C V-ach zaczyna się e, wyrównywać i pierwszy tor e, is here, czyli, czyli jest już na polu bitwy. E, I myślę, że tutaj Jimpo, można by powiedzieć, może popełnia taki drobny błąd. Otóż e, tory nie są zbyt dobre na wikingi. Wikingi są ciężkie, tory są, zadają obrażenia dodatkowe lekkim jednostkom, do tego, zada, do tego są straszliwie powolne i straszliwie e, powoli e, strzelają, więc tutaj nie wiem, czy te tory to jest bardzo dobry pomysł, e, ponieważ Jimpo po prostu mógłby zbudować więcej czołgów. Tutaj strasznie źle się rozstawił. E, I czyżby, i czyżby Strelok stracił tutaj te czołgi, i czyżby stracił w tym momencie swoją ekspansję, czy będzie lądował na głowie swojego przeciwnika? Chyba na to się dokładnie zdecyduje, żeby nie, dos-, nie dostawać tutaj rakietami od tych swo-, od tych torów. E, te, Wikingi zostały zniszczone i tutaj steamuje, żeby chociaż zabić chociaż tego jednego Tora tymi, e, tymi zestimowanymi maruderami. I czy, czy Strelok zdecyduje się tutaj na pusha? Na pewno ma tutaj, ma, na pewno ma tutaj dużą przewagę. Oczywiście Jimpo zaraz tutaj, e, a może i nie, nie rozłoży się na klifie. Strelok posiada ogromną przewagę. E, jego, jego, jego ma, ma półtora tysiąca minerałów w banku i, i jego różnica w supplyach wynosi, wynosi prawie pięćdziesiąt. Więc ta różnica jest naprawdę ogromna. Myślę, że Strelok tutaj bez problemu mógłby decydować się na jakiś, e, na jakiś taki push mniejszy lub większy. Tymczasem tutaj na jego ekonomia jest naprawdę bardzo dobrze ustawiona. Ta duża ilość maruderów na pewno tutaj pomoże Strelokowi, chociażby ze względu na to, że jego przeciwnik posiada coraz większą ilość czołgów oraz torów, a marudery są bardzo dobre, no można powiedzieć relatywnie oczywiście dobre na czołgi oraz bardzo dobre na tory, które, którym zadają oczywiście coraz większe ilości obrażeń. Tutaj musi się troszeczkę cofnąć tymi, e, tymi wikingami. To trochę syndrom jednej grupy kontrolnej. Wszystkie te, wszystkie te, wszystkie te jednostki są, są jakby, można powiedzieć, w jednej grupie kontrolnej. Nie powinien teraz tutaj atakować. Jimpo ma bardzo dobrą pozycję. I jeśli tutaj zdecydowałby się wikingami, które e, wikingami lądować tutaj na, na wprost na tych czołgach, to wtedy oczywiście Strelok mógłby mieć jakieś szanse, tylko byłby, miałby oczywiście bardzo duże straty. I w tym momencie Strelok decyduje się na zaatakowanie ekspansji swojego przeciwnika. Ten atak na pewno zada ogromnej ilości obrażeń ekonomii e, Jimpo, który jest zmuszony podnieść swoją bazę, tych S C V-ów już nic nie uratuje i w momencie, w którym te wikingi wlecą w górę, ta baza także zostanie zniszczona. Fatalna sytuacja dla Jimpo, który posiada tylko swojego prawie yy, bez żadnych minerałów maina oraz, oraz yy, ekspansję, w której jest o wiele za duża ilość S C V, których jeszcze zostały transferowane tutaj te S C V-y. Łapie za golda, podczas gdy Strelok decyduje się na podwójną ekspansję. W momencie, w którym ma golda oraz, oraz jeszcze dwie działające ekspansje, jest to naprawdę overkill tutaj. Naprawdę będzie zaraz tutaj posiadał zwiększoną ilość przychodu, o wiele większą od swojego przeciwnika. Ten jeden wiking oczywiście tutaj zeskautował tą ekspansję. W tym momencie Jimpo decyduje się tutaj na pusha w zniszczeniu, albo może i nie decyduje się na pusha, tylko wycofuje się. Dlaczego Jimpo wycofuje się? Ponieważ nie ma tutaj żadnych jednostek, mógłby po prostu w bardzo prosty sposób zniszczyć tą ekspansję. Oczywiście tymi dwoma maruderami nie zrobi tego. I dlaczego Strelok po prostu nie zrobi liftoffa, nie jestem zbyt pewien. Decyzje obu graczy są cokolwiek dziwne. Po prostu Jimpo mógł tutaj teraz dopiero decyduje się na atak większą ilością maruderów. Dlaczego Strelok po prostu nie zrobi liftoffa, nie uratuje z tego Orbital Command? Nie mam zielonego pojęcia. Ten orbital właśnie pada. Strelok, dlaczego po prostu nie zrobiłeś liftoffa? Nie mam pojęcia. Spotter, Supply Depot.
I te, i te marudery, które zostały tutaj wysłane, żeby, żeby zdemolować tą ekspansję, zostaną zniszczone przez wylądowane wikingi, jeśli można to tak powiedzieć. I Jimpo naprawdę tutaj... E, e, oczywiście udało mu się zniszczyć tą ekspansję, ale myślę, że znajduje się tutaj trochę do tyłu, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ekonomię. Posiada tutaj golda, ale jego przeciwnik posiada trzy, trzy ekspansje dodatkowe. E, no i decyduje się tutaj oczywiście na dodatkowy command center, który odbudowuje w swojej starej ekspansji. Ma, oczywiście ma już tutaj rafinerię, więc, więc, więc to na pewno zmniejszy koszt tej ekspansji, którą oczywiście stracił przed chwilą. E, no i oczywiście Jimpo teraz musi rozłożyć się swoimi czołgami, żeby tutaj nie zostać. Oj, w tym momencie te czołgi rozłożyły się dosyć szybko na tyle, że Strelok chyba jest w bardzo złej sytuacji. Powinien według mnie e, wycofać swoje wojska albo chociaż wylądować tutaj swoimi, swoimi wikingami na tych czołgach. Nie decyduje się na to. E, więc e, no cóż, myślę, że tutaj teraz e, będzie troszkę taka wojna podjazdowa. E, Jimpo jest w dobrej sytuacji na klifie, Strelok posiada więcej czołgów oraz marudery i wikingi. E, więc, więc generalnie ta, ta sytuacja wygląda na dosyć taką dosyć wyrównaną. Oczywiście oprócz tego, że Jimpo znowu dostał, e, otrzymał cios w swoją ekonomię i te wikingi chyba myślę, że znowu tutaj zaatakują tą ekspansję. Zobaczymy, czy tutaj w jakikolwiek sposób e, Jimpo będzie się bronił. E, Strelok, jeśli nie, nie będzie zbyt bezpieczny, to te wikingi mogą zostać przez niego utracone. Command Center jest już prawie skończony. Czy ten S T V chyba nie miał zbyt dużo szczęścia i w tym momencie czy Strelok będzie starał się chociaż wlecieć w górę, czy straci wszystkie swoje e, wikingi, zostały ich już tylko trzy i chyba raczej Strelok już nic nie robi. Decyduje się tutaj teraz na atak w stronę golda swojego przeciwnika. On wie, że ta ekspansja na pewno posiada już niewiele minerałów i to jest jedyna z ekspansji, które w zasadzie e, pracują u, u, u Jimpo. I jeśli Jimpo straci tą ekspansję, to w zasadzie nie będzie miał już żadnych szans na, na wygraną. Oczywiście jeśli nie obroni tej, albo chociaż nie złapie tej, to w tym momencie ten gold powoduje, że, że on może przegrać tę grę i w tym momencie bardzo zła sytuacja, bardzo zły, złe ustawienie dla Jimpo. Jego, jego czołgi są naprawdę daleko, nie, nie biorą udziału w tej bitwie, kolejne czołgi padają. Te tory na pewno mu tutaj nie pomogą i G G Jimpo stracił jedną z krytycznych ekspansji, która była mu bardzo potrzebna i, i ta resztka jednostek, którą posiadał, no spowodowała, że, że, że było już po grze. Bardzo ładna gra w wykonaniu Streloka oraz Jimpo. Ja zapraszam tymczasem na trzecią grę. Zobaczymy, czy, czy Strelok, Strelokowi uda się, e, uda się wygrać trzy do zera, czy może tutaj Jimpo będzie miał jakiś, jakiś fantastyczny, jakiś czarodziejski powrót i może to on wygra właśnie ten finał. Zapraszam do trzeciej gry, gry. Ja jestem ZeddStarcraft, zapraszam także na mój kanał na YouTube ZeddStarcraft i do zobaczenia w następnej grze.